O! Zwierzyna! Brać ją.
O Boże. Co tu się dzieje? A, zaraz. Mogę użyć tego łuku.
Czy? Upolować zwierzynę. Podnieś. Gdzieś powinien być koniec sznura. A po prostu sobie wejdziemy obok niego. Cześć kolego. Ja tu się świetnie wspinam.
Dam radę.
Mam coś kliknąć. Ale ja mam kliknąć. Ale daliśmy radę. Uważaj, bo stanie. Prowizoryczny łuk.
Zobaczmy, czy jeszcze działa.
No skoro już cięciwę naciągnęłaś, to raczej tak.
Pamiętaj, czego uczył cię Roth.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić. Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Halo. Mogę tu wejść? Czemu ja tu wejść nie mogę? To jest idealny.
Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Dobra, zaraz, zostawmy jelonka, dajmy trochę pożyć. Zobaczmy, co jest tutaj. Gdzie ten jelonek? Myślałam, że już mi tu nie odskoczy, tak wiecie, w powietrzu zrobiła slow motion. Już się nic nie boi, dokładnie. To już upada, jest gites. O. Ja lubię takie wejścia. Co to jest? Co? O! Jedna zapałka! Tak? Co to jest? Przegląd dokumentów. Dokumenty wojenne.
To stało się znowu. Szeregowy Kosuke. Zeszłej nocy miał wartę przy bramie. Nikt niczego nie słyszał.
Ej, zabij.
A dzisiaj rano znaleźli jego hełm.
Okej, oj.
I nic więcej. Żadnych śladów, żadnej krwi, żadnych łusek. Nic. Pozostali mówią o chińskich partyzantach, a nawet o amerykańskich siłach specjalnych. Cholerni głupcy! Nie mają pojęcia, co się tutaj dzieje. To oni nas prześladują. Nieubłagane, złe duchy, które zamieszkują najstarsze miejsca na tej wyspie. Jesteśmy tu intruzami, a oni nas obserwują i czekają. Wszystkie te wraki, ruiny, cała ta wyspa to jeden wielki cmentarz. Prędzej czy później oni przyjdą i po nas.
Nie mam pierwszego? Lipa. Nie mam pierwszego. Chyba że gdzieś tutaj jest ten pierwszy jeszcze. Kurczę, ciekawe, czy ja na Kubę to będę. Co takie rzeczy? Mam, że to będę w środku. On wiedział, co mówi, a nikt go nie słuchał. Dobra, weź to. 3 plus 3. Tam czy mam jakieś ograniczenie. Gdzie jest ten jelonek? Ja się spinam. O. Kolejne. Kolejne znak.
A, to jakiś pojemnik. Kto to zostawił?
Ja, doszłam do wniosku. <laughs> A fajnie, jak sobie postawię na randomowej górze pojemnik, już mogę go znaleźć. Chyba ty. Jesteś jak smród po jaja. Tam za czułość. Czekajcie, zmienimy. Czułość. Myszki. Klawiatura. Dobra. Chyba może być. Kolejne przejście. Dobra. Dwa razy nie musicie mówić. A. Dobra. Wziąłem z siebie. Jak drugą stronę? To jest jakieś nowe. O! Czuję zagrożenie, nie? Ty wiecie, za długo nie można ciągnąć. Przepraszam. Głodna jestem po prostu.
Wybacz.
My noża nie mamy. Więc jak chcesz to zrobić?
Dobra, z powrotem do obozu.
A jak nie? A jak będziemy?
Posłuchaj, Laro, czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu.
Co mnie straszysz? Wydawało mi się coś widzę. Dobrze, dobrze, przecież idę. Poznaję znajdźki. O! A nie, tam... O! Chciałem powiedzieć, że tu byliśmy. Ale ten tego nie znaleźliśmy wcześniej. Czy mogliśmy coś przegapić? Pokręciliśmy się jak zwykle, i teraz można wrócić. Czekaj, bo tu też było, nie? A czy to trudno tutaj podstrzelić? 4 z 10. Coraz więcej expa. Nie, tam gdzieś. No nic. Więc z powrotem. Jest coś dla nas? Tu nic nie ma dla nas. Trudno. Idziemy sobie to zjeść. Pogłodujemy się. No przynajmniej na opanowanie nowych umiejętności. Instynkt łowcy. Panuj, opanuj, panuj, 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 zaraz. Potrafię sobie strzały z ciała zabitych wrogów. Surowców. Przeszukuj gruntowe skrzyni i sprawdź najwięcej.
O, panowie. Cyk, mam nową umiejętność. Mogę jeden pewny szacunek, umysł daje święty coś na nie zabić na strzał. Czemu tu mam wykrzyknik? Dostępny, dostępny.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie. Wysłałem SOS z Endurance, zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I nie wyłączaj radia.
Okej.
Mapa, mapa, mapa. Na tabie. To jest? O, skrzynki. Czy ominąłem jakoś go skrzynkę? Co to znaczyć?
Muzyka?
To się nie ciesz! Serio, w środku lasu słyszysz muzykę. Muzyka? Jak fajnie. To jest otwarte. Tu jest.
Halo?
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 Chcecie mnie zabić?
Jest tam ktoś? Musisz to zrobić.
You can do this. Nie patrz, patrz. O, pochodnia. Jak miło. Czekała tu na mnie.
Chyba da się tędy przejść.
Skacz na wodę.
O, cholera.
Tum, tum, tum. Na dół drabiną. Tup, tup, tup. Czy muzyka? Puśćcie.
Co to za symbole?
Te symbole. To jest zapewne z księgi, którą czytaliśmy. I siup.
O, co ja wyprawiam?
Tutaj jest chyba ile osób zginęło za tą księgę. Wyznawcy. Więc skoro jest tyle czaszek.
O Boże, przecież to szaleństwo.
Teraz dochodzisz do takiego wniosku.
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona. Na wewnętrznej stronie są ślady białej farby. Ktokolwiek używał tej maski, pochodził ze szlachetnego rodu.
A ci już wszystko. Ciesz mnie, słyszałam. I tu?
Muszę czymś to podważyć.
Muszę czymś to podważyć. To możesz spalić, zróbmy wybuch, bo koleżanka śpiewa za głośno. Zróbmy wybuch, że strzela, że idziemy. Nie jest wybuch.
O nie.
To drwienko. O nie. Ołtarz ze zwierzyny. Mińsko! O. Czekam. Moglibyśmy to wyłączyć? Creepy muzyczka. Co mam naciskać wielokrotnie? Tup, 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 tup. Tyk, znowu do wody.
O, no dobrze.
Też się cieszę. To jest wyjście. Wyjście, wyjście, góry, góry. To jest to nie ktoś nie. Nie, nikt? Podejrzany. Nie wiem, żeby zgasić pochodnie.
Sam?
Jesteśmy na południowym zachodzie. Będą musieli iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszałaś?
Słyszałam.
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Jesteśmy w drodze.
No?
Laro, udało ci się.
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias. Jestem nauczycielem. Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór aż po morze.
Możliwe.
I co było dalej?
Sam? Matias?
Zostawili ją śpiącą przy ognisku? Pada deszcz i ognisko jest całe i zdrowe.
Szlak.
Au, au, au.
Nie! Sam!
Tak, marnujmy strzały. Dobra, to przy sobie kończę jakby.
Tutaj!
Tutaj!
Znalazłam Larę! Puszczaj.
No jak na już nogę podniosła.
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Cieszę się, że was widzę.
A w sumie ta popka nie miała kocu.
Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy sami tego Matiasa.
A dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
<laughs> Noga ją boli. Gigantyczna ilość schodów. <laughs> Dobrze.
Ty zaczekaj tutaj, a <clears throat> ja sprawdzę drogę.
Okej.
Zgubi się. Na bank się zgubi. Właśnie wygląda jak archeolog, tak? Wygląda jakiś dobry ten...
Nie tak źle.
Dobra.